Mamy za dużo książek, Sue.
Posortujmy je kategoriami, żeby było łatwiej je przechowywać.
Nie uwierzysz w to!
Kolejna z twoich szalonych teorii?
Nie, tym razem to szczera prawda. Słuchaj, szlamy i węże są rywalami od wieków.
Ha, założę się, że węże zawsze wygrywały.
Nie ma mowy! Szlamy są mądrzejsze i bardziej śliskie i potrafią przechytrzyć każdego węża.
Udowodnij to. Pokaż mi, jak szlamy pokonują węże.
O, rzucasz mi wyzwanie? Dobrze. Stworzymy grę planszową i pokażę ci dokładnie, dlaczego szlamy zawsze wygrywają.
Brzmi fajnie, ale żadnego oszustwa.
Umowa stoi. Zaczynajmy, a wszystko ci udowodnię.
Dobrze, ja zajmę się pracą, a ty skup się na byciu mistrzowskim szlamem.
Umowa stoi. Swoją drogą ten karton nie jest kolorowy.
O, nie przejmuj się, łatwo to naprawić.
Super. Teraz upewnijmy się, że szlam będzie miał przewagę.
Nie, nie, sami, bez kombinacji. Na razie musimy być pewni, że podstawa gry jest solidna.
Ha, mam dobry plan. Ale cii, nie mówcie Sue. I teraz... Aui! Haha! Niezła zabawa! Ha!
Sam, co zrobiłeś? To jest za śliskie.
Po prostu ułatwiam szlamowi wygraną.
Wygląda na to, że padłeś ofiarą własnego oszustwa. Mówiłam ci, że gra musi być fair.
Ech. Dobrze, dobrze. Co to? Co jest na mojej głowie?
O, świetnie! Dokładnie tego potrzebujemy do następnego kroku. Popatrz, to będą kolejne numery w naszej grze.
Czy wiesz, że węże potrafią wąchać językiem? Dosłownie smakują powietrze.
Naprawdę? Cóż, to naprawdę niesamowite zwierzęta.
Niesamowite? Szlamy są o wiele fajniejsze. I my też możemy smakować różne rzeczy. Bo, e, ochyda.
To nie jest jadalne, to część naszego labiryntu. Nie chcemy, żeby wężom było zbyt łatwo znaleźć ich drabinki.
O, Sue, jednak jesteś po mojej stronie. Wiedziałem.
Uważajcie, węże, szlamy przejmują kontrolę. <laughs>
Myślę, że pierwszy poziom jest gotowy. O, nie mogę się doczekać, aby w to zagrać. <laughs>
Ale najpierw musimy skończyć też inne poziomy.
Proszę bardzo, nawet jeśli są wrogami, zasługują na grę w dobrym stylu.
Masz rację i w ten sposób jesteśmy o krok bliżej zwycięstwa.
Zobaczmy, czy wszystko działa tak jak trzeba. Raz, dwa, trzy, cztery, dwadzieścia pięć? Um, coś jest nie tak z tymi numerami.
Raz, dwa, trzy. Zgubiłem się. O nie, węże znowu atakują! Aaa! Pomocy!
Oto nasz dzielny wojownik. Wszystkie węże będą przerażone.
Upsi! <laughs> Znowu jestem sobą! Uważajcie, węże!
Może jednak węże są bardziej śliskie i szybsze niż szlamy?
Nie ma mowy! Widzisz? Szlamy zawsze były bardziej śliskie i mądrzejsze. A może i nie? Pomocy! Aaa!
Hej, wężyki, kici, kici! <laughs> Co? Kto by pomyślał, że węże i szlamy łączy zamiłowanie do słodyczy? Hm.
Powiedziałaś słodycze?
Proszę bardzo.
O tak, dziękuję! <laughs>
A teraz muszę wrócić do naszej pracy.
Wow, jak ci się udało tak szybko to zrobić?
Węże zrobiły tę część, kiedy ci nie było.
No nie! Nie pozwolę, żeby węże zepsuły moje rzemiosło! A macie! Mahaha! Założę się, że węże nigdy nie potrafiłyby tak ładnie ułożyć numerów. Co? Co? To totalna porażka!
Oj, biedactwo, przestań. Czasami mi też mylą się liczby. I już, wszystko w porządku.
Brawo, Sue! Jesteś prawdziwą mistrzynią liczb! To dla ciebie!
Dziękuję, a to dla ciebie. Środkowa część gry jest gotowa.
Hej, Sue! Połączmy to!
I gotowe. Wygląda jeszcze lepiej niż sobie wyobrażałam.
To świetne! W końcu możemy zacząć grać!
Zaraz, jeszcze nieskończone.
Ale tak bardzo chcę zagrać!
Daj spokój sami, co sobie węże o tobie pomyślą?
Że jestem najfajniejszym szlamem na świecie?
To wiedzą wszyscy.
<laughs> A moim obowiązkiem jako najfajniejszego szlama jest przetestować nasze dzieło! Muszę upewnić się, że bitwy są toczone w wystarczająco bezpiecznym miejscu. Tak, to jest wystarczająco solidne.
A to oznacza, że możemy przejść do poziomu trzeciego. Woohoo! Oto nasz ostatni poziom.
Musi być mniejszy niż pozostałe dwa.
A ja upewnię się, że będą w tym samym kolorze.
O tak, to mi przypomniało,
O czym?
że nie możemy zostawić tak tych krawędzi. Węże będą się z nas śmiały.
Nie możemy na to pozwolić, prawda?
A teraz musimy wszystko połączyć. Woohoo!
Gotowe! Teraz zamocujemy ostatnią ściankę.
Haha, złapałem cię, wężu!
Więc to tutaj jest ostatnia ścianka, dzięki!
Nie ma za co! Na marginesie wszystko zrobiłem sam! Co? Okej, może nie całkiem sam. A!
Czemu tak krzyczysz?
To węże znalazły mnie! Potrzymaj to, muszę uciekać!
Dobrze, i dzięki za numery. Tutaj będzie linia mety. A tu potrzebujemy drabin. Sam masz jakieś?
Proszę, właśnie ją skończyłem, ale mam tylko jedną.
Nie ma problemu, zajmę się tym.
Kilka ostatnich poprawek. Tu też się przyda. Hej, brakuje kawałka! O, musiałem go gdzieś tu zostawić. Hmm. O nie, jak mogłem wpaść we własną pułapkę? Aha, co to? Kto tam jest? Boję się. Ostrzegam, jestem uzbrojony i gotowy do łaskotania.
Samie, gdzie jesteś? Co się stało?
Węże! Przyszły się zemścić!
Jestem pewna, że chciały się tylko przyjrzeć naszej nowej grze planszowej. Przepraszam, że cię przestraszyłem. Chciałem tylko dodać węże do gry. A racja, dzięki za przypomnienie.
Wiesz, naprawdę przepraszam za wszystko. Wydajesz się być miłym wężem.
A ty jesteś bardzo fajnym szlemem. Oglądam twój program, wiesz?
Naprawdę? O, jestem wzruszony. Zapomnijmy o niesnaskach i bądźmy przyjaciółmi.
Jasne.
<laughs>
O, jesteście tacy uroczy. A tak w ogóle już wszystko gotowe. Kto jest gotowy do gry?
To będzie największa bitwa w historii! Uchwycona na kartonie.
Dość dramatyzowania. Ty grasz różowym, a ja wężem.
Twój wąż nie ma szans, Suzan.
O, naprawdę? Ten wąż ma jeszcze kilka sztuczek w zanadrzu.
Zobaczymy. Ha, nieźle. Kto się teraz śmieje, co? Wygląda na to, że dzisiaj szczęście sprzyja szlamom. Widzisz? Mówiłem ci!
Jasne, jasne.
<laughs> Teraz moja kolej. Co? Jeden i jeden? Chyba żartujesz.
Jak to się mogło stać? A więc szczęście mnie opuściło?
Och, daj spokój, Sami, to tylko gra. I koniec. Przyjaciele, dzięki, że byliście z nami dzisiaj. Dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie subskrybować.
Do zobaczenia wkrótce, pa! Zagrajmy jeszcze, Sue!
Hmm, to ciekawe. O, witajcie, kochani. Od dłuższego czasu nie widziałam Sama. Czy przypadkiem nie wiecie, gdzie jest? Hmm, lepiej go poszukam. Na pewno wymyślił jakiś kolejny kawał czy coś. O, co to?
Udało mi się! Tak, tak, udało się, spójrz, Sue!
Ha? Co zrobiłeś? Możesz wyjaśnić?
Właśnie przeszedłem najtrudniejszy labirynt na całym świecie! Teraz jestem królem labiryntów!
O, to wygląda na naprawdę trudne. Więc to właśnie robiłeś przez cały ten czas. Teraz wiem, dlaczego tak długo nie mogłam cię znaleźć.
Ach, biedna ja!
Hej, co jest nie tak? Jeszcze chwilę temu byłeś szczęśliwy.
Sue, właśnie zrozumiałem, że nie mam teraz nic do roboty! Rozwiązałem wszystkie labirynty, które znalazłem w domu!
Mhm, mam pomysł. Dotychczas przeszedłeś tylko labirynty dwa D, prawda? Co powiesz na taki trzy D?
Że co?
Nowy labirynt.
Trójwymiarowy?
Dokładnie.
O rany, a skąd taki weźmiemy?
<laughs> Stworzymy go sami. Chodźmy.
Świetnie! Do stołu z projektami!
Na początek potrzebujemy kwadratowego kawałka kartonu, takiego jak ten.
Hej, oszukałaś mnie! Obiecałaś, że to będzie labirynt trzy D.
<laughs> Nie sami, to tylko podstawa. Będziemy używać dwóch takich części. A, kochani, bądźcie ostrożni przy posługiwaniu się nożykiem. Lepiej poproście dorosłego o pomoc. Widzisz? To właśnie powinieneś otrzymać.
Czekaj, czy to będzie wycinanka?
Nie, muszę tu tylko zrobić oznaczenie.
Ale po co? Nie ma początku, nie ma końca, nie ma labiryntu!
Sami, to nie będzie labirynt, do którego jesteś przyzwyczajony, ale ci się spodoba. Obiecuję. A propos, mógłbyś zrobić wycięcie w drugim kawałku? Tylko ostrożnie.
Jasne, bezpieczeństwo to moje drugie imię. <laughs> Aha, podczas gdy ty zajmowałaś się zaznaczeniem, ja samodzielnie skończyłem ten fragment.
Hmm, zaznaczyłeś obie strony, tak jak ja?
E, nie, myślałem, że potrzebne jest tylko z jednej strony.
O, nie martw się. Masz czas, żeby to teraz skończyć, a ja zrobię jeszcze kilka nacięć. Dobrze. Ta część jest gotowa. Skończyłeś swoją sam? Sami!
Tak, tak, jestem tutaj. Przepraszam, musiałem trochę poćwiczyć na innym kawałku tektury.
O, świetna robota. Nawet zrobiłeś to wycięcie, super! Chwila, czy powiedziałeś, że ćwiczyłeś na innym kawałku tektury?
E, tak, myślałem, że nie potrzebuję Tego, przepraszam.
Nie martw się, tak naprawdę zrobiłeś dobrze.
Naprawdę? Jestem geniuszem! <laughs> Ale dlaczego to przecinasz?
Daj mi skończyć, a zobaczysz. O, zapomniałam zrobić te wcięcia. Muszą być w rogach tych małych kwadratów. No to zaczynamy.
Nigdy bym tego nie zapomniał.
O, naprawdę? Opowiedz mi o tym. Kto schował ciastka pod poduszkę i nie mógł ich znaleźć przez trzy godziny?
E, jeśli wiedziałaś, gdzie są, mogłaś mi pomóc. Wiesz co, byłem tak zamyślony. Kochani, subskrybujcie, jeśli też zdarzy wam się o czymś zapomnieć.
Nasi widzowie pewnie nigdy o niczym nie zapominają. Na przykład nacisnąć przycisku dzwonka, żeby nie przegapić nowych filmików.
Czekaj, czy to jest po prostu zwykły karton? Zupełnie nie w naszym stylu.
Tak, masz absolutnie rację. Co więc proponujesz?
Kolorowy papier oczywiście. Nie ma nic lepszego niż kilka arkuszy dobrego starego papieru.
Kilka arkuszy, mówisz? <laughs> Dobrze, zaczynajmy dekorować. Okej, najpierw musimy stworzyć zarys każdego kawałka tektury.
Rozumiem. Zrobię to w moim biurze, jeśli nie masz nic przeciwko.
Czy masz na myśli po drugiej stronie naszego stołu? <laughs> Dobrze, oto nasze kolorowe kształty. Używamy tylko tych kolorów, prawda, Sami?
O tak, dajemy czadu! Ta, ta, ta.
Teraz każdy kawałek pomalujemy na inny kolor. Ten będzie różowy, a ten pomarańczowy. Wygląda nieźle, co? Z drugiej strony też. Nadchodzi jasno-niebieski. Mhm. Wreszcie piękny fioletowy. <laughs> Świetnie!
No dobrze, Sue, spójrz, jestem szybki, co?
O wow, tyle jaskrawych kolorów.
Poczekaj, to zbyt jasne i kolorowe.
<laughs> Sami już jest pod wrażeniem, a my jeszcze nie zaczęliśmy składać modelu. <laughs>
Wszystko w porządku. No i co? Glutki są bardzo emocjonalne. Co dalej?
Teraz zacznijmy składać wszystkie elementy razem.
Robi się coraz ciekawiej.
Musimy przykleić małe kwadraciki dokładnie wzdłuż tych znaczeń.
Wiesz co, właśnie się zastanawiałem, po co nam wszystkie te linie?
Jesteś bardzo uważny. Cieszę się, że je zauważyłeś. <laughs>
Znasz mnie, nic nie może się przede mną ukryć, jestem Sami! Na przykład wczoraj wieczorem zobaczyłem, że ktoś zjadł całą moją nutellę.
O, to na pewno nie było moje dzieło. Być może po prostu zniknęła. Smaczne rzeczy potrafią znikać.
Naprawdę?
Kochani, zauważyliście, że wszystkie słodkie cukierki, żelki czy Nutella szybko znikają? Dajcie kciuka w górę, jeśli tak. Dobrze, zaczynamy. Sami wiem, że zostało nam jeszcze sporo materiałów z ostatniego projektu. Bądź tak miły i przynieś je tutaj.
Okej, Suzy, czy mowa o tych?
Dokładnie, te paski kartonu to to, czego potrzebujemy. Teraz je upiększymy. Potniemy na kilka małych kawałków.
Jestem do twojej dyspozycji.
O, świetnie, dzięki.
Wracam za moment.
Pamiętaj, żeby być ostrożnym używając ostrych przedmiotów, dobrze?
Tak, tak.
I właśnie tak przechodzimy do najciekawszej części. Labirynt sam w sobie. <laughs> Właśnie dlatego narysowaliśmy wszystkie te zaznaczenia na kartonie, żeby łatwiej było zbudować całość. Oto nadchodzi ostatni żółty kawałek. Świetnie!
Gotowe! Wyciąłem masę pasków. O, co robisz?
Buduję labirynt, najbardziej skomplikowany z możliwych.
O, rety, czy ja też mogę spróbować?
Na pewno. Czasem masz problemy z klejem.
O, dobrze. W takim razie lepiej, żebyś ty to zrobiła.
Kochani, pamiętacie nasze filmiki, w których Sam przyklejał do siebie różne rzeczy? Macie swój ulubiony? Cóż, myślę, że wychodzi nam naprawdę fajny projekt. Co ty na to, Sami? E, Sami?
O, rany! O, po co nam w ogóle te ściany? Jak mam narysować linię pomiędzy nimi?
<laughs> Sam, nie musisz rysować linii w tym labiryncie.
Naprawdę? Ale jak to w takim razie rozwiązać?
Wkrótce skończymy i zobaczysz.
Mm.
Och, Sam, jesteś tak wspaniałym pomocnikiem. Wszystkie paski, które przyniosłeś, bardzo się przydadzą.
Zachowuję wszystkie resztki, które zostają po naszych projektach.
Czekaj, ale gdzie przechowujesz tak dużo tektury?
O, mam jedno miejsce. Chyba długo nie zaglądała pod swoje łóżko. <laughs>
Sami! Dlatego ciągle słyszę szelesty pod moim łóżkiem. Już myślałam, że mamy myszy, ale to byłeś ty. Jutro wszystko posprzątamy. Słyszysz, Sami? Pomożesz w tym i to bardzo. Jeśli narobiłeś bałaganu, to teraz go posprzątasz.
O, na świętego Cheddara! Nienawidzę sprzątania, miej litość!
Ha, widzieliście, jak łatwo można go przestraszyć? <laughs> A wy lubicie pomagać w sprzątaniu? Sami, gdzie poszedłeś? Jeszcze nie skończyliśmy tego projektu. Potrzebuję pomocy. Sami!
Sprzątanie? <laughs> Nie, jestem chory.
O, malutki oszust. Proszę cię o pomoc w labiryncie.
O, co za niesamowita rzecz się wydarzyła! <laughs> E, właśnie miałem chwilowy przypływ grypy.
Czujesz się lepiej?
Tak, to było to!
<laughs> Raczej ktoś miał chwilowy napad choroby zwanej malutkim kłamczuszkiem. <laughs>
Przyznajesz więc, że to choroba. Racja jest po mojej stronie. Tak w ogóle, jak to działa?
Cóż, potrzebujemy trochę czegoś okrągłego.
Co?
O, Sam, co masz na plecach?
Gdzie? Pobrudziłem się? Czy to pszczoła?
Nie, ale tego właśnie potrzebujemy.
Znalazłem piłkę!
Poczekaj, mam to.
O.
Więc jesteś gotowa, żeby wypróbować nasz labirynt w akcji? Powinniśmy poruszać nim tak, aby kula się przemieszczała.
Ha! Bułka z masłem! <laughs>
Najpierw spróbuj, bo to wcale nie jest takie łatwe, jak się wydaje.
Dobrze. Teraz ja, Suzan. Zaraz zobaczysz, jak pracuje profesjonalista.
Aha, chwila. Pozwól, że tylko przeniosę ją właśnie tutaj. <laughs>
Sue, ten labirynt został stworzony dla mnie.
Dobrze, w porządku. Chcę się tylko upewnić, że to jest wystarczająco trudne dla profesjonalisty takiego jak ty. Jeszcze trochę i... Aha! <laughs>
A, to nie fair.
Okej, okej, proszę bardzo.
Tak lepiej.
Po prostu nie złość się, gdy zobaczysz, że rozwiążę to szybciej niż ty.
Ech, co tak długo robi Sami? Nie mogę się doczekać, kiedy znowu będę się nim bawić. Ech, Sam, ile jeszcze?
E, e, nie, nie, zła droga. Dobra, prawie u celu. Hurra! <laughs>
Okej, to chyba kończymy. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i nie zapomnijcie wcisnąć dzwonka, żeby nie przegapić naszego nowego filmiku. Pa! Sam, przynajmniej przyjdź i pożegnaj się z naszymi widzami.
O, dobrze, do zobaczenia! <laughs> Hurra! Udało się! Teraz naprawdę rozwiązałem wszystkie labirynty na świecie! Wow! <laughs>